W czwartek, 11 października, w hali sportowej przy Zespole Szkół w Oleśnie odbyło się organizowane już po raz drugi przez Starostwo Powiatowe Forum Ekonomiczne Kooperacja 2012. Połączone z wystawą lokalnych produktów spożywczych, punktem kulminacyjnym imprezy było wręczenie statuetek Perła Powiatu Oleskiego.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że otworzę targi powiatowe, mówiąc o ekonomicznym Kooperacja 2012, a także o wystawcach, których mamy dzisiaj z naszego powiatu oleskiego. Miło mi bardzo serdecznie witać wszystkich, którzy przybyliście. Targi, coś przerywa tutaj. Na te targi młodzież szczególnie, ale również i was wszystkich, burmistrzów, wiceburmistrzów, radnych powiatowych, wszystkich miłych gości. Widzę radnego Godyrę wojewódzkiego, bardzo nam miło. Wszystkich, którzy przybyliście tutaj. Myślę, że te targi w tej hali, tej pięknej naszej hali powiatowej, jedynej w naszym powiecie, możemy się pochwalić nie tylko halą, ale myślę, że przede wszystkim produktami, które mamy na naszym terenie. Dlatego też chcemy, żeby w tym roku przy tym forum, przy tej wystawie wyróżnić tych wszystkich, którzy w danym roku uzyskali najlepsze wyniki.
Tematem głównym forum była inicjatywa utworzenia klastra skupiającego wytwórców produktów spożywczych bazujących na lokalnych recepturach. Wśród zaproszonych prelegentów była m.in. pani Teresa Bożencka ze Stowarzyszenia Ekolubelszczyzna oraz pan Jarosław Hołodecki, wiceprezes Stowarzyszenia Inicjatyw Rodzinnych. Powołana została składająca się z 10 firm grupa inicjatywna, która w najbliższym czasie zajmie się sprawami formalno-prawnymi zawiązania klastra.
Podczas forum starosta oleski Jan Kus wręczył perły powiatu oleskiego. W tym roku nagrody otrzymali w poszczególnych kategoriach: Innowacyjny produkt Usługa Roku, firma Oraz Olesno za bezdotykową baterię umywalkową, w kategorii Modernizacja Roku Młyn Dalachów Grażyna i Stefan Kurczakowscy za rozbudowę i modernizację zakładu. W kategorii Menadżer Roku Krystyna Preś, prezes zarządu Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska w Praszce. Natomiast czarną perłę powiatu oleskiego, nagrodę specjalną za szczególny wkład w rozwój przedsiębiorczości i promocję powiatu otrzymał Piotr Kler, założyciel, właściciel oraz przewodniczący Rady Nadzorczej firmy meblarskiej Kler S.A. w Dobrodzieju. W wystawie produktów wzięło udział 20 firm z terenu powiatu oleskiego, m.in. Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Oleśnie, Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska z Praszki, firma Fex z Mirowszczyzny, firma Gładysz Agro z Bobrowy, piekarnia Jan Kuzaj z Wojciechowa, Pałac Pawłowice, piekarnia u Marcina z Wysokiej, tawerna pod Kotwicą w Kadłubie Wolnym, masarnia Wacław z Żytniowa, Zespół Szkół Zawodowych w Oleśnie, Technikum Kucharskie, Środowiskowy Dom Samopomocy w Sowczycach, Warsztaty Terapii Zajęciowej z Olesna oraz firma Nestro Olesno.